Są takie przynęty, które zawsze będą miały miejsce w moim pudełku i bez wątpienia do nich należy herring. Herring, którego znam i uwielbiam w dużych rozmiarach do łowienia szczupaków. No ten, zobaczcie, swoje przeżył. Jest to jeden z ulubionych moich modeli, jeżeli chodzi o duże szczupaki i łowione i spod trzcin, i w toni. Mniejsze troszkę egzemplarze używałem też na szczupaki i na większe sandacze. Są to przynęty, które, tak jak mówię, zawsze będą w mym pudełku i bardzo w nie wierzę, przede wszystkim są skuteczne. Bardzo ładnie pracują. Dlatego jak wpadły w moje ręce nowe rzeczy, nowe zabaweczki, mniejsze, czyli zestawy typowo sandaczowej wielkości, nie mogłem się oprzeć, żeby ich nie przetestować. Jest. Znowu płoteczka herring. Ładnie przy, przydzwonił tak. Kawałek nad dnem. Podbiłem tak gdzieś może na trochę wyżej, bo na, z podwójnego podbicia, no i uderzenie. No ale to nie będzie duża ryba. Fajnie się w początku postawił, a teraz idzie delikatnie. Chyba będzie mała kargulenka sandaczyk. Nie ma telepania łbem, więc okoń odpada. No chodź. O, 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 teraz się zaczął stawiać. I w dno. <laughs> Tak. Tam walka taka sandaczowa. W dno zjeżdża. O. No tak jak mówiłem, kargulenka się nastraszył. Okrutnie groźny. O. A jak ledwo co łyknął. O, ho, ho. No, uciekaj. Płoteczka mocno pogryziona, od łba zaatakowana. Parę brań było na nią. Chwilę to potrwa, nim tutaj opadnie. Pierwszy opad, wiadomo, najdłużej trwa. No ale tutaj Jest parę metrów. Najfajniejsze są brania właśnie, jak są brania z pierwszego padu, jak guma zjeżdża, zjeżdża i łup. Ale rzadko się to zdarza, natomiast są najfajniejsze. Zobaczcie, mamy ten rozmiar, taki rozmiar i jeszcze numer większy. Oczywiście jeszcze do tego mamy szczupaczka małego. Te gumy będą świetnie się spisywały pewnie na sandacze, zresztą pięknie pracują. Tutaj przetestowałem, naprawdę fajnie działają. Jest. O. Coś ciutkę lepszego przyatakowało. Tak. Idzie drętwo, dorszowo. Strzelałem, może będzie szczupak mały, a może okonek, ale nie, nie wali połowem. Co ty jesteś, pokaż. O, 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 wychodzi. O, teraz się zaczął stać. Jest! Proszę. Sandaczek. No chodź, chodź, chodź. Sandaczek zeżarł okonka. O, proszę. Niby okoń, sandacz, dwa bratanki, ale jak widać nie mam litości. Chciał go zeżreć. Wypuszczamy rybkę, niech się nie męczy. To jest tak, że nie zawsze, jeżeli robimy coś, jest kopia zmniejszona, to będzie działało. Dlatego troszkę się obawiałem, czy to na pewno będzie tak skuteczne jak ten herring szczupakowy. No okazało się, że, że tak, że tak jest skuteczne, działa. Jeszcze mam tylko jedną radę dla wszystkich, którzy będą używali gum. Ta guma jest zrobiona twarda, ona jest odporna na zniszczenia, ale żeby, ponieważ ma jest idealny kształt rybi, łebka, żeby tego wszystkiego nie niszczyć, zbrojąc główką, która ma pierścienie duże, szerokie, wtedy wiadomo, no cierpimy, to wszystko się rozwala, ten pysk pęcznieje, rozrywamy gumę, nieładnie to wygląda. Stosujmy główki takie, dodatkowym drucikiem z zadziorem. Zobaczcie, to w ogóle nie niszczy gumy, a bardzo fajnie się trzyma. Przez ten haczyk właśnie wbijam i mamy uzbrojoną gumę nie do ściągnięcia. Drapieżnik tego, patrzcie, nie jest w stanie, mocno ciągnę, nie jest w stanie ściągnąć tej gumy. Także no to jest bardzo fajny patent. Jak widać, nie rozwala w ogóle gumy, nie niszczy. Godna rzecz polecenia.
Naprawdę coś głodnego jest. Na tą wędeczkę to jest niezła akcja. Będzie lepszy sandacz. Oho. Się denerwuje. Uhuhu. Tak, sandacz będzie. Strzelanie łbem charakterystyczne. I dorszowe dojenie w dno. Będzie lepsza rybka. Pokaż nam się. Już go widzę. Jest dobry. Dobry sandacz. Jeszcze nie, nie jest gotów. Chodź tu. Jest. Jest! <laughs> Uhuhu. Na wędeczkę okoniową. Psychopercz do osiemnastu gramów. Patrzcie. <laughs> Jakie zwierzątko cudowne. Pokaż, co zjadłeś. Dawaj gumę. Proszę. Jednak dobrym pomysłem było zmianę na kolorystykę okonia. Główka dziesięciogramowa. No i takie zwierzątko.